Uważa, że te kredki są bardzo fajne i podoba jej się każda praca wykonana tymi kredkami. Suki poleca bardzo. Caran d`Ache Luminance. No siema, dla tych, co mnie jeszcze nie znają, ja jestem Selena i wraz ze współpracą sklepplastyczny.pl chcemy Was serdecznie zaprosić do recenzji najdroższych kredek na rynku. A są to kredki Caran d`Ache Luminance, które już niewątpliwie widzieliście wiele recenzji na kanale, ale tym razem przyszedł czas na mój kanał. Do tej współpracy otrzymałam do testów zestaw 40 kredek. One wyglądają dosyć podstawowo, Wam powiem, ponieważ odcienie może jest około 3 danego koloru, ale przekonacie się, że taki zestaw, chociaż nie największy, jak najbardziej starczy, ale to może o tym powiem za chwilę. Dowiecie się także tego, czy one mi przypadły do gustu i czy w obawie, że będę musiała je zwrócić, nie będę musiała się przypadkiem przenieść na inny kontynent. Jeśli chodzi o ceny kredek, można je dostać na sztuki. W najmniejszym zestawie 12 sztuk dostaniemy pomiędzy tak 130-160 zł, tak w tym przedziale. 20 sztuk tak mniej więcej od 250 do 270 zł. 40 sztuk dostaniecie już za 430 zł do 530 zł. Dostaniecie także w większych zestawach, takich jak na przykład 76 sztuk, gdzie będziecie mogli już kupić od 950 zł do 1100. To tyle, jeśli chodzi o przedstawienie, jak się prezentują ceny tych kredek. Przechodzimy do prezentacji. Kredki Caran d`Ache Luminance bajecznie wyglądają na czarnym papierze. Przy mocnym docisku łączą się nie tylko ze sobą, ale i z papierem. Na czarnym widać nawet te bardzo ciemne kolory, co spowodowało u mnie szok. Bo to się tak nie zdarza, wiecie. Ciemny granat, ciemny fiolet tak bardzo odznacza się na czarnym papierze, tak bardzo go dobrze widać i wcale nie muszę przyciskać, żeby w ogóle cokolwiek, no, było widać. Więc po prostu wow. A natomiast na białym papierze miałam już mieszane uczucia, ale to była tylko taka pierwsza próba, pierwsze wrażenie i było to do takich mniejszych szczegółów, jak widzicie na obrazku, którym tutaj wykonałam właśnie tą serię Pokemonów. Do takich małych szczegółów miałam wątpliwości co do łączenia się dwóch różnych kredek, na przykład odcienie żółtego ze sobą się świetnie łączą, ale na przykład jak chciałam połączyć żółty z pomarańczem, to już nie było tak mocno tego efektu przejścia, jak jest w przypadku Prism. W przypadku tych odcieni już się delikatnie robią schody, jednakże nie są one nachalne, można je jak najbardziej zblendować, fajnie połączyć, a poza tym nie wszystko to, co jest w efekcie takim bajecznym przejściem, musi być zaraz prawidłowe, bo taki efekt odciętej kredki też dosyć fajnie wygląda, nie powiem, że nie.
Wydaje mi się, że efekt nimi jest nawet lepszy niż w przypadku kredek Prismacolor Premier, do których będę się odnosić w dzisiejszym odcinku, bo będę je ze sobą porównywać, żebyście mniej więcej, żebyście mieli jakieś odniesienie do jakichś innych kredek. Nie będę je porównywać z żadnymi tańszymi kredkami, ponieważ no nie miałoby to największego sensu. Kredki Caran d`Ache Luminance są zdecydowanie z tej wyższej półki, nie tylko cenowej, ale i jakościowej, więc porównywanie ich do jakichkolwiek kredek z niższej półki mijałoby się totalnie z celem, nawet gdybym próbowała je porównywać, więc postanowiłam porównać je z kredkami z podobnej półki i właśnie takimi kredkami będą Prismacolor Premier. Nie mają one tego wosku co Prismy, więc nie będą się aż tak efektywnie świecić. Świecenie jest dosyć delikatne. Nie zgodzę się totalnie z opinią, że kredki Caran d`Ache Luminance pozostają matowy efekt, ponieważ ja widzę to świecenie, tylko że ono nie jest jakoś tak nachalne. Ono jest takie dosyć delikatne, bym powiedziała satynowe oraz różni się też w zależności od tego, którą kredkę używamy. Ja po prostu tego matu tutaj <laughs> nie widzę. Ale tak jak powiedziałam przed chwilą, zależy, który kolor wybieramy. Dam Wam na przykładzie tego mewtwo, dam Wam tutaj pod kątem, żebyście mogli zobaczyć, jak mocno świecą się poszczególne punkty. Nie zależą po prostu od efektu nacisku, tylko w zależności jaka kredka, bo niektóre są bardziej matowe, inne bardziej połyskujące i mi się wydaje, że na tej pracy najbardziej jest to widoczne. Właściwy blok do tych kredek, a właściwie do każdych kredek, to jest każdy papier gruby oraz śliski. Taka najdroższa opcja wyjdzie nas od 50 do 80 zł za blok, ale jeśli nie dysponujecie dużym budżetem, zaczynacie kolorować, chcecie się poduczyć, albo no po prostu nie chcecie wydać za dużo, to wystarczy Wam najzwyklejszy blok techniczny kupiony w sklepie papierniczym na dziale szkolnym. Oczywiście, najlepiej, żeby miał minimum 200 gram grubości, ale powiem Wam, że jeśli zdecydujecie się na taki 120-160 gram, też będziecie zadowoleni, to znaczy może 160 nie występuje, tylko tak 120, 170, 190 w blokach technicznych, z tego co ja się tam zorientowałam po sklepach. Ale powiem Wam, że jeśli zaczniecie chociażby takim zwykłym, najtańszym blokiem technicznym od 120 gram, też powinniście być zadowoleni. Od czego to zależy? Jeśli papier jest śliski, to będziecie mieli jak najbardziej, możecie uzyskać płynny efekt, płynne przejście, bo ta chropowatość papieru może spowodować nie tyle co zmiany faktury w waszym rysunku, zmianę jakości, ale też zamysł. Jeśli na przykład wasza postać ma powiedzmy gładką skórę, To ciężko będzie to uzyskać przy papierze chropowatym, nawet delikatnie chropowatym. Będzie widać jakiś mankament, nie wiem, skóra może i ma jakieś mankamenty, ale tak naturalnie, ale na przykład, nie wiem, włosy albo jakieś ubranie, którym macie jakiś zamysł, a papier może Wam ten zamysł totalnie zmienić i nic na to nie poradzicie. Czasami mogą być jakieś takie dziureczki w papierze, bo nie będziecie w stanie tego rozetrzeć, albo chcąc uzyskać gładką fakturę, będziecie trzeć tak mocno kredkami, że owszem, tą chropowatość może i zetrzecie, ale po pierwsze, no szkoda waszej pracy, bo będziecie musieli mocniej przyłożyć się do roboty, bardziej przyciskać, kredki się szybciej, bardziej zużyją, niżeli powinny się zużyć. Oraz no szkoda waszej siły, bo i tak do tych kredek siły trzeba użyć, żeby je estetycznie połączyć i takie trzeba mocno przyciskać, żeby ten efekt był jak najpiękniejszy, jak taki realniejszy. A ważne jest, żeby nie tylko efekt był cudowny, ale też i żeby nam się bardzo dobrze pracowało podczas tworzenia rysunku, więc to jest też ważne, żeby papier był gładki, jak najbardziej śliski Wam się uda. Mówię, taka najprostsza opcja to jest właśnie blok techniczny oraz jeśli ten papier będzie gruby, to praca Wam się nie będzie rolować. Tutaj Wam pokażę na przykładzie Vulpixa, którego zrobiłam w bloku SMLT. Jest on dosyć cienki, ma poniżej 100 gram grubości i faktura całego Vulpixa, wokół akurat nie, ale faktura samego Vulpixa mi się tak bardzo zrolowała, co spowodowało, że nie mogłam tej pracy już zeskanować, musiałam zrobić zdjęcie, ponieważ w skanie wyglądał on fatalnie. Ja wiem, że potem jeśli chcemy przerabiać nasze prace komputerowo, je tam troszeczkę poprawić kolorystycznie, bo wiadomo, kolory są troszeczkę inne na żywo, a troszeczkę inne po zrobieniu zdjęcia czy skanu, więc musimy je troszeczkę poprawić. Za dużo roboty, za dużo roboty i nie wiem, czy to nie byłaby syzyfowa praca pod tym względem. Więc w tym wypadku, jeśli robimy na takim papierze, papier nam się roluje, to jedyne co możecie zrobić, to mieć dobry telefon, dobry aparat, zrobić zdjęcie i tylko trochę tam nanieść poprawki, no ale po co? Po co? Mówię, to jest dodatkowa robota i też Wam się też będzie źle pracowało, jeśli będziecie dokładać, dokładać, dokładać i będziecie się zastanawiać, czy to już ten moment, że się w papierze zrobi dziura, czy jeszcze chwila. W przeciwieństwie do kredek Prismacolor Premier, Luminance odczuwa się od razu. Od razu czujemy z nimi więź, od razu wiemy, jak ich używać. Oczywiście no, to pod warunkiem, że to nie są nasze pierwsze kredki. Nie musicie być nie wiadomo jak zaawansowani, żeby tymi kredkami się posługiwać, ale jeśli chociaż trochę już w swoim życiu kolorowaliście i te kolorowanie Wam jako już wychodzi, to na pewno Luminance przypadną Wam do gustu, z tego względu, że je się wyczuwa od razu. W przypadku Prismacolor Premier nie miałam takiego odczucia. Właśnie ten Vulpix, którego Wam pokazywałam, to była moja pierwsza praca robiona Prismacolor Premier, taka na próbę robiona i prawdę powiedziawszy trochę się męczyłam, nie tylko ze względu na papier, ale z tego względu, że Prismacolor Premier nie lubią mało miejsca. To się wyczuwa, że jak robicie, to musicie cały czas ostrzyc, bo one się tępią, czy tępią, one się kruszą. Widać, że żeby dać im szansę w ogóle się wybić, dać im szansę zaistnieć, żeby wyglądały znacznie, znacznie lepiej, one potrzebują dużo miejsca, a tutaj akurat tego miejsca im pozbawiłam i ja to czułam. Ja to czułam, kiedy ja to kolorowałam, więc dokończyłam tą pracę najlepiej, jak tylko potrafiłam, ale no troszeczkę się męczyłam, nie powiem co innego. Drugą moją pracą robiłam już na A3 papierze, takim już właśnie do rysunku śliskim i to jest po prostu bajeczka. To jest po prostu już bajeczka. Już za drugim razem już poczułam tą więź, poczułam to połączenie. Okazuje się, że nie tylko ja miałam takie spostrzeżenie, że kredkami Prismacolor Premier trzeba się nauczyć, chociaż ta nauka naprawdę nie trwa długo, więc nawet jeśli kupicie Prismacolor Premier, nie będziecie czuć się rozczarowani, być może tylko na początku, ale nie później. Ale w przypadku kredek Caran d`Ache Luminance one od razu współpracują, od razu widać, że lubią człowieka, że chcą być na papierze. Widać po prostu to po konsystencji, po kolorach, po ruchach, jak się ich używa, że one lubią papier, lubią na nim przebywać i odwdzięczają się osobie, która ich właśnie używa, że mogą na tym papierze być i to odczuwa się od razu. Więc można powiedzieć, że kredki pod pewnymi względami kredki Caran d`Ache Luminance może i są droższe od Prismacolor Premier, może i są z wyższej półki, na równi z nimi lub wyżej, w zależności od tego, jak na to spojrzeć, ale są łatwiejsze do użytku. Luminance nie są aż takie wybredne. Kolorując nimi to jest dobra zabawa. Macie wrażenie nawet za pierwszym razem, że znacie te kredki już od lat. Jest jak taki wasz bardzo dobry przyjaciel, który jakiś czas temu zniknął i znów pojawił się w waszym życiu. Pomimo, że wy tego nie pamiętacie, ale takie się ma uczucie po prostu, jak się je używa. Ja kiedyś używałam czarnego papieru do robienia rysunków, ale już dawno temu zaprzestałam tego. I Luminance jakoś tak znowu ożywiły tą moją chęć i znowu mnie do tego czarnego papieru ciągnie, bo naprawdę wyglądają bajecznie. W przypadku białego, pomimo tych takich właśnie szczegółów, które robiłam, mam takie średnie uczucie. Trochę się szybko wyczerpują, trochę tak średnio. W przypadku czarnego papieru musicie mieć to na wzgląd, że jest bardzo duże odczucie, że one się bardzo szybko wytracają, ponieważ chcecie maksymalnie zamalować, żeby tej czarnej powłoki nie było na waszej pracy. Więc używając je pierwszy raz właśnie na czarnym papierze, to już znalazłam pierwszy minus, to to, że bardzo szybko je wyczerpać, musiałam je często temperować, więc miałam takie wrażenie, że jeśli się je zakupi, wyda się tą dużą ilość pieniędzy na nie, to długo nam nie pociągną i to nie będzie tak, że co jakiś czas będziemy musieli dokupywać jakąś pojedynczą kredkę, tylko tych kredek naraz będzie więcej do wykupienia. Łączą się ze sobą bajecznie. Jak możecie zobaczyć, nakładając powiedzmy ciemny granat, jesteście w stanie na niego położyć ciemniejszy fiolet i ten fiolet wybija się na tym granacie, pomimo że ja ten granat na początku bardzo mocno ścisnęłam, bardzo mocno wcisnęłam w ten papier, to jednak nałożywszy inny odcień, kapkę od niego jaśniejszy, jestem w stanie nałożyć na niego kolejną warstwę i to jest takie wow. Można powiedzieć, że Prismacolor Premier zachowują się podobnie, ponieważ też możemy nakładać warstwa na warstwę, jednak nie zapomnijmy, że Prismy to jest wosk i wosk też nie lubi tego za dużo, tego wosku, więc w pewnym momencie mamy jakieś ograniczenie z tymi kredkami i nie może tak być, że w nieskończoność dajemy warstwy. A Luminance bez wątpienia dają nam tą swobodę, że możemy dokładać, dokładać i jeszcze raz dokładać. Są średnio twarde, nie są ani za miękkie, ale też nie są za twarde, są bardziej właśnie w kierunku twardych kredek i ponieważ nie mają tej woskowości, pozwalają właśnie na nieograniczoną ilość nakładania warstw na siebie. Ogranicza nas tylko nasza siła oraz papier, czy on wytrzyma. A pamiętajcie, że jak macie papier powyżej 200 gram, to jest duże prawdopodobieństwo, że wytrzyma długo i dużo warstw. Ale żeby nie było, pokażę Wam jeszcze inną opinię na temat kredek Luminance. Przeniesiemy się za chwilkę do innej scenerii, gdzie specjalista, który nigdy w życiu jeszcze nie używał ani Caran d`Ache Luminance, ani Prismacolor Premier, użyje obu tych zestawów w tym samym czasie, oczywiście jeden po drugim, najpierw Luminance, potem Prismacolor, i wypowie swoją opinię na ten temat. Okej, w tej części tego filmu przedstawiam Wam mojego gościa, Kyosuke Hikan.
Hello.
Kyosuke, powiedz coś o sobie.
Rysuję mangę, uwielbiam świat fantasy, smoki. No i w przyszłym roku wydaję mangę. Pierwszy raz mój debiut na Comic-Conie w Rumi. 7 marca, w Dzień Kobiet chyba, więc zapraszam. Tak wygląda moja pierwsza strona. Znaczy jedna z pierwszych, chyba pierwsza, druga. Więc cała będzie o piratach, smokach, kryształach i w ogóle sratatata, więc <laughs> zapraszam, zapraszam.
No.
Szukajcie stoiska z figurkami ze smoków. O.
Wszelkie linki i do profilu Kyosuke Hikan będziecie mieli w opisie pod tym filmem. A w tym czasie pamiętasz, w jakim celu się tu spotkałyśmy?
Tak. Udało mi się wypróbować kredeczki.
No i zaraz podzielisz się swoim zdaniem, ale w tym czasie niech widzowie zobaczą, jak Ci poszło.
Okej.
Dobra, wróciliśmy. Jak Ci się używało kredek?
Używało mi się dobrze.
Bo ja zrobiłam w ten sposób, że Ty nie używałaś nigdy ani Caran d`Ache Luminance, ani Prismacolor Premier.
Tak.
Więc zrobiliśmy od razu taki test 2 w 1. Użyłaś pierwszy raz w swoim życiu jednych i drugich tego samego dnia.
Mhm.
Powiedz mi, jak Ci się używało jednych i drugich i jaka jest według Ciebie podstawowa różnica między nimi?
Dobra, więc na pewno dla mnie bardziej intuicyjne były luminensy.
Jednak.
Tak. Są one twardsze rzeczywiście. Moim zdaniem no, lepiej się mieszały, jako że ja lubię dawać dużo cieni, dużo kolorów, to tutaj one jednak zostawiały mniejsze, były bardziej intuicyjne, jakoś od razu je załapałam. Może Prismacolors są lepsze, ale nie załapałam ich. Jakoś jeszcze nie odczułam, nie czułam jeszcze jak do nich podejść, a tak.
Nie poczułaś tej chemii od razu, nie? Bo z kredkami jest tak, że kredek się trzeba uczyć, bez względu na to, czy one są kiepskie, czy są... Chociaż nie, jak są kiepskie, to nie warto się ich uczyć.
Mhm.
Ale jak są lepsze, to trzeba się ich nauczyć, bo zupełnie co innego to są Prismacolor Premier, czy co innego Faber-Castell Polychromos. Tak samo Luminance. Trzeba się wszystkich kredek nauczyć, ale na te pierwsze użycie, na ten jakby krótki moment, który miałeś styczność, to z Caran d`Ache Luminance złapałaś ten język od razu.
Tak. Obydwa obrazki, które nie wiem, czy pokażemy, czy nie.
Pokażemy.
Robiłam tą samą techniką i jednak muszę przyznać, że luminensy lepiej mi się przetaczały w inne kolory, lepiej mi się mieszały i lepszy wyszedł moim zdaniem efekt końcowy. Chociaż może po prostu z pryzmami może potrzebowałabym po prostu więcej czasu.
Na pewno byś potrzebowała więcej czasu, gdybyś oczywiście chciała go poświęcić. W każdym razie twoja łapka w górę idzie dla Luminance w tym starciu.
Tak. Tak. Chciałabym je mieć, bo naprawdę myślę, że moje prace mogłabym przenieść się z markerów, czy tam z komputera, na te Luminance. Serio, tak.
Tylko muszę cię bardzo zmartwić.
Wiem, że są drogie.
Luminance są drogie, nawet droższe od Prism.
No wiem.
Więc biedna ty.
Ale jak kupicie dość komiksu na Comic-Conie, to ja sobie je kupię. Tylko musicie przyjść i zapłacić za komiks.
Jeśli chcecie, żeby Kyosuke Hikan miała Luminance, kupujcie jej komiks.
Tak, tak.
<laughs> Kupujcie jej komiks. Dobra.
Witam Was z powrotem. Mam nadzieję, że ta opinia będzie dla Was przydatna. Przemyślcie ten pomysł, czy chcecie kupić Caran d`Ache Luminance. Oczywiście pamiętajcie, że możecie kupić je na sztuki. Ja zawsze polecam, że jak myślicie o jakichś droższych kredkach, to zawsze kupujcie na początek kilka sztuk, nawet te 3 sztuki. Zobaczcie konsystencję, zobaczcie, jak się ze sobą łączą. Czy w ogóle chcecie je kupić, zanim zdecydujecie się na jakiś większy zestaw. W przypadku Caran d`Ache Luminance w sumie nie mam tej wątpliwości, że na pewno Wam się te kredki spodobają, że przypadną Wam do gustu. Naprawdę, tak jak na przykład ktoś mnie pytał, co myślę o Prismacolor Premier albo Faber-Castell Polychromos, to ja zawsze mówiłam to, co mówiłam, ale jeszcze zawsze mówiłam, kupcie, zamówcie przez internet kilka sztuk tego i kilka sztuk tego i sami się przekonajcie, które kredki Wam bardziej odpowiadają, bo one są totalnie różne. Pomimo że ja jestem Prismacolor Premier Team, to jednak uważam, że każdy powinien użyć najpierw te kredki, żeby wiedzieć, czy im to odpowiada. Kredki Caran d`Ache Luminance to jest pierwszy produkt, pierwsze kredki, które mogę Wam naprawdę na ślepo polecić, ponieważ mówię, przez to, że poczułam od razu więź z tymi kredkami od samego pierwszego użycia. Zresztą to nie jest tylko moja opinia, więc to są jedyne takie kredki, które mogę Wam polecić, że możecie sobie śmiało kupić w ciemno. Ale jeśli macie na przykład tak jak ja, Prismacolor Premier, wielki cały zestaw 150 kolorów i na przykład jeszcze parę innych mediów, to możecie albo zdecydować się powiedzmy na Caran d`Ache Luminance, powiedzmy taką 40, nie musicie od razu pełny zestaw, albo parę takich kolorów, które często używacie, a chcielibyście mieć w wersji kapkę twardszej, niżeli na przykład występują w Prismacolor Premier. Bo w Prismacolor Premier czasami bardzo ciężko jest uzyskać jakieś takie równe linie, żeby one po prostu się ze sobą nie mieszały, bo jakby nie było, przypominam po raz kolejny, to jest wosk, więc nie zawsze można takie linie uzyskać, a przynajmniej z daleka może tego nie widać, ale z bliska już widać, że ta linia nie jest taka do końca jakby równa, tylko jest taka kapkę płynna. Ponieważ karandasze są twardszymi kredkami, to nimi można większe powierzchnie kolorować. Można, temperując je na szpic, zrobić takie linie jak w przypadku ołówka, równiutkie. Więc możecie kupić sobie je na sztuki, możecie kupić sobie je w zestawach, w wielkim zestawie, mniejszym zestawie. Jeśli nie chcecie sobie pozwolić na wielki zestaw karandaszów, ani też nie chcecie kupować tego najmniejszego zestawu 12 kolorów, to powiem Wam, że ze spokojem polecam wtedy taką 40. Ona kosztuje tak proporcjonalnie co do ceny, nie jest tą najdroższą wersją, ani tą najtańszą wersją. Tutaj są wszystkie kolory, tam po trochu tam z każdego odcienia, które są Wam potrzebne. Wszystkie takie podstawowe kolory, które występują w przyrodzie, w rysunku i tak dalej. Zestaw 40 kolorów zawiera wszystkie, które są niezbędne do tego, żeby mieć jakby duże pole do popisu.
A jeszcze nie powiedziałam Wam najciekawszego. Jeśli połączycie jedną kredkę z drugą, uzyskacie dodatkowy odcień. Ja osobiście czaję się na ten zestaw. Chciałam Wam coś jeszcze powiedzieć na koniec, ale niestety nie mam już czasu, śpieszę się na samolot do Azji, pa! Jeśli Ci się ten filmik podobał, daj mi koniecznie znać w komentarzu. Jeśli jeszcze nie jesteś moim subskrybentem, to zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków tego typu. Pamiętajcie, że na moim kanale bywają też live'y rysunkowe, gdzie rysujemy wspólnie. Ja rysuję, wy rysujecie i oczywiście razem ze sobą gadamy, na które Was serdecznie zapraszam. Informacje o tym, kiedy jest live, zawsze znajdziecie na Instagramie. Nie zapomnijcie też wpaść na stronę sklepplastyczny.pl, gdzie naprawdę, jak porównuję ceny niektórych produktów, to oni mają naprawdę taniej, a jeśli chodzi o Caran d`Ache Luminance, to naprawdę mają konkurencję. A jeśli Ty już posiadasz kredki Caran d`Ache Luminance, koniecznie napisz w komentarzu, jakie były Twoje pierwsze wrażenia na temat tych kredek oraz jakich się używa Tobie dzisiaj. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, bardzo Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach i na live'ach. Pa! Mua!